Zapłać za parking w aplikacji Moje I N G. Aby zapłacić za parking, nie musisz już szukać parkomatu, szukać gotówki, pobierać nowej aplikacji, ani podpinać pod nią karty. Wystarczy, że masz telefon z aplikacją Moje I N G, a za parking zapłacisz prosto i bezpiecznie ze swojego konta. W aplikacji wybierz parkingi. Wyszukaj miasto lub skorzystaj z podpowiedzi Twojej lokalizacji. Potem wpisz numer rejestracyjny samochodu. Wystarczy, że zrobisz to raz. Przy kolejnym parkowaniu wybierzesz go z listy. Niezależnie od opcji parkowania możesz zapłacić tylko za wykorzystany czas. A jeśli korzystasz z geolokalizacji, dodatkowo podpowiemy Ci, jaki bilet parkingowy kupić. Pokażemy Ci na mapie, gdzie parkujesz. Jeśli zaznaczysz Zapamiętaj obecną lokalizację jako miejsce zaparkowania pojazdu, znajdziesz swój samochód na parkingu dzięki opcji Zaprowadź mnie do samochodu. Zapłać za parking w moim I N G i sprawdź, jakie to wygodne. W moim I N G możesz też kupić bilety do komunikacji miejskiej i zapłacić za przejazdy wybranymi odcinkami autostrad.